Cześć, witam w unboxingu GTA 5 na PC. Byłem przed chwilą w sklepie, zakupiłem taki oto egzemplarz gry. Rozpakowałem go tylko z folii, żeby po prostu było łatwiej go tutaj otworzyć. Jeszcze go nie otwierałem, także w środku wiem, co jest, tylko jest 7 płyt, ale nie wiem, co jeszcze. Także zaraz to sprawdzimy. No na okładce, jak wiadomo, mamy tutaj napis, wszystko. Z tyłu jest no opis gry, tam wszystko i tak dalej, wymagania. No i dobra, otwórzmy część. Co jest tam? Tutaj mamy takie coś. Pewnie tam w środku jakieś dodatki są. A tutaj, jak już słyszę, są na pewno płyty. Otóż tak. 7 płyt, zaczynając od tej. Następnie jest ta, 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 ta. No i ta, i oczywiście ta. Każda jest z innym bohaterem z gry. Ogólnie całkiem ładne okładeczki z gier. Bardzo mi się podobają. No i dobra, zobaczmy, co jest w takim razie z tyłu. Z tyłu mamy Franklina, Trevora, okładkę, no i oczywiście Michaela, czyli trzech głównych bohaterów. Sprawdźmy, co jeszcze będzie tutaj. Otwórzmy to. O, jak łatwo się otworzyło. Co my tutaj mamy? Zgarnij 1000, boże, milion GTA dolar w grze. Dobra. Szczegóły na odwrocie karty. Wróćmy. Aby odebrać w grze milion, należy podczas instalacji wprowadzić kod aktywacyjny znajdujący się na odwrocie instrukcji. Aha, no dobra, gdzie jest instrukcja? Chyba tutaj. Czekajcie, zaraz to sprawdzę. No dobra, to tyłu instrukcji wam nie pokażę, bo jest tam kod. Tutaj mamy taką ładną foremeczkę, w której są wszystkie tam rzeczy. Sprawdźmy więc, co jest tutaj. No to jest oczywiście mapa. Tak jak i w GTA na Xboxa, bo też mam na 360, również jest taka oto mapa. Ładnie wszystko to wygląda, naprawdę. Co prawda tu jest tylko samo miasto, no bo nie zmieściłaby się, ale z drugiej strony jest już cała mapa. Możecie sobie zobaczyć Los Santos i hrabstwo Blaine. No to tutaj mamy wszystko. No tutaj mamy na odwrocie tej, <laughs> na odwrocie tej, no i tutaj mamy przybliżone jakieś tam Paleto Bay, czyli plażę. Tutaj mamy Sandy Shores, czyli tam, gdzie mieszka Trevor. No a tutaj mamy miasto w większej trochę w większym powiększeniu. No i dobra. Mapę sobie na razie odłóżmy. Sprawdźmy, co w takim razie jest w instrukcji. No w instrukcji zazwyczaj jest po prostu instrukcja. Tutaj jakieś notatki, możemy sobie coś napisać. Tutaj mamy, no i umowy. Z tyłu oczywiście jest kod, to nie będę wam tego pokazywał. No i ogólnie nie ma tutaj już chyba nic, czego nie mógłbym wam pokazać. No i koniec. Więc GTA 5 niedługo na moim kanale. Zobaczymy co i jak. Oczywiście zobaczymy jak i grafika i wszystkie tam rzeczy, bo jest to po prostu nieziemska gra. Podobno najlepiej wyspecjalizowana gra od paru lat na PC. Można naprawdę uruchomić go na niezliczonej liczbie komputerów, bo jest naprawdę bardzo zoptymalizowana. Więc do zobaczenia w innym openingu jakiejś innej fajnej gry i cześć!